Witam widzowie z tej strony deLpie Del Pierro. <clears throat> Witam Was na dzisiejszym odcinku i zgromadziliśmy się tutaj nie bez powodu. Bo zgromadziliśmy się wręcz w bardzo, bardzo, ale to bardzo ważnym celu i mam nadzieję, że każdy bardzo, bardzo długo na to wyczekiwał, bo chodzi o wyniki giveawaya. Giveaway na U S P Cortex Well Worn za, ym, zaproponowany przeze mnie, ogłoszony przeze mnie dnia dwudziestego siódmego lutego. E, zastanawiacie się, dlaczego dzisiaj losowanie. No otóż kto oglądał film, ten wie. Giveaway był ogłoszony na sto subskrypcji i oficjalnie sto subskrypcji na naszym kanale YouTube właśnie dobiliśmy. A nawet i sto dwie subskrypcje. Także mm, sto dwie subskrypcje zostały przez nas osiągnięte. Wymagany cel został spełniony, więc przechodzimy do losowania skina. Ja pokażę może jeszcze, jaki to jest skin, ale tak jak przed chwilą mówiłem, jest to U S P Cortex Well Worn. U S P Cortex Well Worn. Skin ten kosztuje aktualnie siedemnaście pięćdziesiąt, widzowie. To jest bardzo fajna kwota. To jest bardzo fajny skin. Pomimo że jest well worn, wygląda bardzo fajnie w grze, o czym zwycięzca za chwilę, e, może nie za chwilę, zależy kiedy odbę-, e, o-, odbierze tego skina, natomiast ja go za chwilę wyślę. Jak tylko zwycięzca go odbierze, będzie mógł na własne oczy się przekonać, że ten skin bardzo fajnie w grze wygląda. Mm. Oczywiście, e, w giveawayu mogą brać tylko osoby, które spełniły te warunki zamieszczone w opisie i te, które zamieszczone zostały w filmie. Czyli musi zaprosić znajomych do subskrybowania kanału, polajkować kilka, może jeden, może dwa, może dziesięć filmów na kanale, zamieścić kilka komentarzy pod filmami i tutaj też liczba dowolna, ale minimum jeden. Zamieścić oczywiście swój Tradelink poniżej tego filmu, no i zrobić sekret z wideo, czyli trzeba obejrzeć cały materiał, bo w pewnym fragmencie ja mówię, jaką rzecz należy zrobić, żeby wziąć w nim udział. A zrobiłem to tylko dlatego, żeby uniknąć, yy, sytuacji, w której udział w konkursie biorą osoby, które nie obejrzały nawet jednej dziesiątej długości filmu. W którymś fragmencie filmu jest powiedziane, co jeszcze trzeba zrobić, żeby zrobić, e, żeby zrobić, żeby wziąć udział w giveawayu i to trzeba było spełnić. I mam nadzieję, że te osoby to spełniły. Po losowaniu ogłosimy sobie również kolejnego giveawaya. Tym razem cel będzie o wiele większy, ale też skin będzie fajniejszy. Także nie ma co zbytnio przedłużać. Przechodzimy sobie do losowania mm, zwycięzcy. Wybierzemy sobie randomowo mm, dany komentarz y, tutaj z puli komentarzy, więc kopiujemy, kopiujemy, przepraszam, sobie link do YouTube'a.
Ja to patrzyłem już, jak działa na przykładzie mm, poprzedniego giveawaya i sprawdziłem też, jak zrobić, żeby osoba, która napisała trzynaście komentarzy z jednego konta, tylko raz brała udział w konkursie. Przetestowałem to i tak dalej, te kilka, te kilka opcji i to faktycznie działa. Także, mm, także tak to wygląda. Tutaj kopiujemy sobie filter duplicate users, to jest to, co ja powiedziałem, i get YouTube comments. <clears throat> Sekunda, o. Get YouTube comments. Osób biorących udział w konkursie jest szesnaście. szesnaście osób bierze udział w giveawayu. Nie ma co zbytnio przedłużać. Każdemu z Was życzę powodzenia. Każdemu z Was życzę powodzenia. I co? Losujemy. I uwaga, uwaga, i wygrywa Dawid Wojdyła. Warunek został spełniony oczywiście. Trzeba było napisać, jaki skin najbardziej mu się podoba i dlaczego. Napisał i to jeszcze po angielsku. Chłopak się postarał. Jest Tradelink. Subskrybuje on kanał, komentuje i lajkuje filmy, bo yy, sprawdzałem sobie mniej więcej pod filmami, kto jest aktywny i tak dalej. I Dawid tam wielokrotnie się przewijał z tego, co widziałem. E, więc ja po prostu nie przedłużam zbędnie i Dawidowi tego skina oczywiście wygranego wysyłam. Gratulacje, Dawid, gratulacje, Dawid, przecinek, zostałeś zwycięzcą drugiego giveawaya. Love. Oczywiście wysyłamy mu <clears throat> wysyłamy mu skina. Potwierdzę jeszcze tylko na aplikacji Steamowskiej. Dobra, tutaj zostało już wysłane. Skin został wysłany. Proszę, tutaj jest potwierdzeniu, znikło potwierdzenie. Send offers, jedna pending, czyli <clears throat> skin został wysłany. Ja sobie tutaj pozamykam wszystkie strony zbędne i widzowie, słuchajcie. Ogłaszamy sobie kolejny konkurs. Tym razem na, dwu, na dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. Eee, będzie losowany skin Galil Cerber.
Galil Cerber kosztują dwadzieścia dwa złote, ale potrafi kosztować nawet więcej, co już pokazuję, nawet po trzydzieści złotych można go kupić. dwadzieścia pięć to jest minimum. Jest to bardzo fajny skin, pomimo że jego stan to jest Battle Scarred. Pomimo że jego stan to jest Battle Scarred, nie jest on bardzo poniszczony i w grze wygląda fantastycznie, dopóki nie zdobyłem mojego Galila Chatterboxa. Sam tym Galilem grałem. Jest on fantastyczny, siadają heady i tak dalej. E, I w ogóle. E, teraz sobie wplotę oczywiście sekret, który trzeba spełnić, żeby wziąć udział w tym filmie. A więc, żeby móc, udział wzio-, żeby móc wziąć udział w giveawayu, trzeba w komentarzach napisać, jaki jest twój ulubiony słodycz. Jaki jest twój ulubiony słodycz? Czyli lubię Kinder Bueno, bo to tamto, albo po prostu Kinder Czekolada, albo Snickers, albo lubię lody, bo to, to i tamto. Z uzasadnieniem bez. Ważne, żeby było napisane, jakie są wasze ulubione słodycze. I ten Galil Cerber będzie losowany dla zwycięzcy. Tak jak mówię, dwadzieścia pięć złotych to jest jego średnia cena, więc jest to skin już o wiele droższy, znaczy o wiele droższy, jest no prawie o dziesięć złotych droższy od tego U S P, więc cały czas idziemy do przodu. Jednak tak jak mówię oczywiście, dopiero losowanie będzie, chyba że się postaracie i to będzie za tydzień, za parę dni, zobaczymy, za dwieście, Boże, za dwieście, na dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, czyli dokładnie za sto dwadzieścia trzy subskrypcje. Będzie losowanie tego skina. Oczywiście, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba zaprosić znajomych do zasubskrybowania kanału, polajkować dowolną ilość filmów, skomentować dowolną ilość filmów. Możecie, nie musicie zostawić dzwoneczek. Oczywiście pokomentować filmy też dowolną ilość razy w dowolny sposób, tylko żeby to nie były negatywne komentarze i obrażające innych użytkowników. No i oczywiście zrobić sekret z filmu, e, ale to już oczywiście wiecie. I mam nadzieję, że już jak najszybciej ten Galil wyląduje w rękach zwycięzcy. Mam nadzieję, że to będzie dosłownie tak samo szybko jak ten U S P, ponieważ od ostatniego giveawaya na A W P Phobos, który był na dziesięć bodajże subskrypcji, do stu, czyli dziewięćdziesiąt subów, dobiliśmy mega, mega szybko. Więc mam nadzieję, że i do tej magicznej liczby dwustu pięćdziesięciu szybko dobijemy i ktoś już za krótki okres czasu będzie mógł sobie cerberkiem postrzelać heady. Ja na tą chwilę już zbędnie nie przedłużam. Dziękuję Wam za wysłuchanie, za obejrzenie filmu. Zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Też tak jak obiecałem, ten giveaway już jest po polsku, zarówno wyniki, jak i treść kolejnego. I to chyba tyle. Nie będę już przedłużał. Jeszcze raz Wam dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Widzimy się na streamach i na przyszłych materiałach. Dziękuję Wam. Piąteczka. Cześć.